Dla niektórych najważniejsze są dodatki. Ciuchy muszą wzbudzać zachwyt. Hejka! Gdzie twoje bibeloty? Masz na nie alergię? Trochę tu niezręcznie. Nie mam żadnych dodatków. Widać na pierwszy rzut oka. Nie łam się, pomożemy ci. Później podziękujesz. Gumki? Mam już jedną. To do bluzki, Gamoniu. A, rozumiem. Chcecie lepiej wyglądać? Podwińcie bluzkę i zbierzcie w ten sposób. Jak zwiążecie ją z obu stron, ściągnijcie w dół i podwińcie. Ładnie, co? I teraz błyszczysz. Jeszcze tak nie wyglądałyśmy. Ktoś tu chyba wyznacza trendy. Selfie. Trzeba uwiecznić ten błysk. Uśmiech. Mua. I czekamy na lajki. Trójdźwięki są przecudne. He? Kolejna impreza tematyczna? Serio? Gdzie to ja? Tak. Aloha, Betty! Gotowa na wielkie luau? No, czemu nie? Chodźmy. Nie możesz tak iść. To impreza, nie pogrzeb. No i? Wystraszysz gości. Przywdzieję te kwiatki i już. Aloha! Chodź ze mną. Nie masz innych ciuchów? Będzie ciekawie. Na Hawajach jest teraz zima, co? Żartuję. Czyli nigdzie nie idziemy. Głupie kwiatki. Teraz to mi trochę przykro. Bella, halo? Co? Przepraszam. Wybaczysz mi? Wiesz, że nie umiem się złościć. Różowa koszulka? Przecież to będzie strzał w dziesiątkę.
Trzymaj. To? No dobra. Założę się, że jest za duża. A nie mówiłam? A do tego ma dziurę. To żaden problem. Dziura w koszulce? Jaka dziura? Odetnijcie dół materiału i bierzemy się do pracy. Patrzcie, jakie urocze! Wykorzystajcie nadmiar tkaniny i zróbcie frędzle. Wystarczy je związać w ten sposób. Tada! Wow, ładne to nawet. Dobra robota. Ma się ten talent, co? Idziemy? Dobrze to tańczę? Ach, uwielbiam poniedziałki. Hej, to ten nowy chłopak i jeździ na motorze. Ale z niego przystojniak. Zagadam. Hej, Sofia, jesteś tu nowy, co? Dobra, rozumiem. To najgorszy dzień w moim życiu. Nikt mnie nie zauważa. Zawód miłosny? Skąd wiedziałaś? O niego chodzi? Fuh. Zostaw to mnie. Zajmę się tym. Ale najpierw pozbądźmy się tego i tego. Spójrz na mnie. Aha, zrobimy cię na bóstwo. Troszkę szminki. Pięknie. Skończyłam. Pokaż nosie. Czuję się wspaniale. Mogę ci je pożyczyć. Kabaretki? Ciach, ciach. Kilka drobnych cięć. I masz odjazdowe rękawki. Ale ekstra! Dzięki! Na razie. <laughs> Zobaczymy, czy mnie teraz zignoruje.
Wow, a to kto? Fajne rękawy. Chcesz się przejechać?
<laughs> Pewnie. Udało się! Ale fajny kask. Gotowa.
I żyli razem długo i szczęśliwie.
Zrobię sobie przerwę przy szafce. Och, ale ciacho. Papa, do później, złotko. Ojej, idzie tu.
Hej! Nawet mnie nie zauważył. To nie fair. Czy ona tam płacze? Oj, muszę ją jakoś pocieszyć. Wiem, że podkochuje się w Jaredzie. Dobra, pójdę z nią pogadać. Hej, płaczesz przez Jareda? Słuchaj, mogę ci pomóc zwrócić jego uwagę. Weź moją bransoletkę i zrób, co ci powiem. Okej, dobra. Mam nadzieję, że twój plan zadziała. Dobrze, najpierw muszę zdjąć sweterek. I założyć go tyłem naprzód. Gotowe. Teraz bransoletka. Tu nie będzie już tak łatwo. Muszę złapać te dwa końce i przepleść je przez obręcz. Teraz trzeba pociągnąć. Na koniec zapinamy na guziczek i chowamy wszystko pod spód. Idealnie. Jeszcze ściągnę okulary i rozpuszczę włosy. Okej, teraz na pewno mu się spodobam.
Wow, a to kto? Ale laska? Hej, kupiłem ci misia, bo wiem, że je lubisz.
Co tu się dzieje? Skąd oni się tu wszyscy wzięli?
Te tarty będą świetne. Betty, mam coś dla ciebie. O, dziękuję, Bella. Spójrz, jaka piękna. Świetna. Od razu ją przymierzę. O, troszkę za szeroka. Ale i tak dziękuję. Miły prezent. Może da się ją jakoś zwęzić? Chwilę. Chyba wiem jak. Patrz, Bella, mam agrafki i sznurek. One wystarczą, żeby ją zwęzić. Tylko nałożę kieckę tył naprzód i na lewą stronę. Okej, wkładamy agrafkę. Zacieśnię sukienkę, żeby lepiej przylegała i przypnę agrafką. To samo po drugiej stronie szwu. Teraz przepuszczę sznurek przez agrafki. Wchodzi jedną, wychodzi drugą. Na koniec ciasno ściągnę. I z powrotem przekręcę kieckę. Udało się, leży jak ulał. Wow, jak to zrobiłaś, Betty? Pięknie na tobie leży. Nie ma nic piękniejszego od naszej przyjaźni.
Uwielbiam tę piosenkę. Jennifer? Ktoś do ciebie przyszedł? Co mówiłaś? Że ktoś do ciebie przyszedł.
O Boże, kto taki? O, przyniósł kwiaty. Ale ma świetną fryzurę.
Umyłem zęby?
Muszę się szykować. W co by się tu ubrać? Nie. Nie. Mam. Jak wyglądam? A teraz? Tak, będzie idealna. Może nieco odkryję ramiona. Sama już nie wiem. Zaraz, muszę trochę pokombinować. Na przykład z tym paskiem. O, nie ma gdzie zaczepić końca. Chcę wyglądać elegancko, a nie tandetnie. Dobra, mam pomysł. Witaj, gumko. Będziesz mi potrzebna. Najpierw przyłożę do siebie oba paski. Teraz przełożę pod spodem gumkę. Owinę jeden koniec, a potem drugi. No i super. Tak to się mogę pokazać. Gotowa.